Siemanko, z tej strony Beka i witam was w kolejnym filmiku. Dzisiaj witam was w pierwszym odcinku Q and A. Od razu mówię, że mam zamiar odpowiedzieć na wszystkie pytania, które zadaliście mi pod zapowiedzią w tym odcinku, tyle że będzie raczej podzielony na dwa, prawdopodobnie jakoś mniej więcej w połowie jakby tego, co teraz nagram, po prostu będzie jakby przecięte na pół, jakby będzie, to będzie pierwszy odcinek, drugi, to będzie pierwsza część pierwszego odcinka i będzie druga część pierwszego odcinka i następny odcinek, drugi, będzie już następnymi nowymi pod pytaniami. Pytania od Dominika Graczyk. Czy pokażesz swoją twarz? Ogólnie chciałam swoją twarz pokazać na mniej więcej jakoś tak tysiąc subskrypcji i nie chciałam trochę jej pokazywać, ponieważ między w tym samym czasie bym prawdopodobnie bym powiedziała na swoim, o swoim drugim kanale, gdzie nagrywam vlogi, gry i cosplaye i właśnie nie chciałam za bardzo jakby tak mieszać tych dwóch kanałów, jakby na razie powiadamiać jednego o drugim, dlatego właśnie wolałam też nie pokazać twarzy i tak chciałam, żeby było to na tysiąc subskrypcji, ale z powodu takiego, iż chyba w kilka dni przyszło mi czterysta, to chyba to przesunę. Chciałam przynajmniej. Gdyby nie to, że chyba dwie osoby już znalazły mój właśnie kanał, na którym nagrywam vlogi. Także dosyć możliwe, że niedługo pokażę swoją twarz. Ile masz lat? szesnaście! Wow. Czy masz chłopaka? Nie, bo w gimnazjum były same fuckboye i w ogóle e. Nie było żadnych metali, żadnych emosów, żadnych alternatywnych ludzi. A jeżeli już taki się znalazł, którego spotkałam na bierzmowaniu, który okazało się, że chodzi do mojego gimnazjum, to okazało się, że jest gejem. Tak właśnie mówię o tym koledze, który, z którym nagrywałam właśnie ostatni odcinek z haulu zakupowego. I w sumie się cieszę, bo zawsze w sumie traktujemy się jak młodsza siostra, starszy brat. I zawsze chciałam mieć w sumie starszego brata geja, także w sumie jej moje marzenie się spełniło. Czy masz Moviestarplanet? Mam konto, które już mam od paru ładnych lat, właściwie to było moje pierwsze w życiu konto na Moviestarplanet, no którego już nie używam. Ostatnio chyba wchodziłam jakoś kilka miesięcy temu, tak żeby sobie zobaczyć jakiś taki nowy look ustawić i tak dalej. Troszkę się wciągnęłam to na parę dni i potem znowu to tym słuch zaginął, także no. Zestaw pytań od MonikaTV. Pytanie pierwsze. Jak masz na imię? Magdalena. I wolę Magda. Jeżeli ktoś mówi do mnie Magdalena, Madzia, to kurwa zabiję.
Madzia Lenka, to kurwa zabije.
Nienawidzę zrobienia imienia, wolę moje imię Magda i koniec kropka i tak jestem trochę dumna z tego imienia. Jaki masz kolor włosów? Taki. Sraki. Mówią, że to jest ciemny blond, chociaż ja i tak to traktuję jako po prostu brązowy, ponieważ one są strasznie ciemne. Zależy od światła. Czasami widać, że to są brązowe, a czasami po prostu wyglądają, jakby były czarne. Czy masz rodzeństwo? Nie, ale jeżeli liczy się pies, to mam młodszą siostrę. <laughs> Pozdrowisz? Pozdrawiam MonikaTV. Lubisz mnie? X D? Wiesz, w sumie się nie znam, ale myślę, że i tak bym cię polubiła. Ile masz L P S?
Jakie jest twoje ulubione anime? Moim all-time favorite anime na pewno będzie Naruto, yy, a tak to uwielbiam jeszcze Fairy Tail, Kaichou wa Maid-sama, Watamote, Corpse Party? Toradora! Tak, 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 Taiga jest the best. Jaki jest twój ulubiony pet shop? Nie mam swojego ulubionego, ale na pewno ten jest jeden z moich ulubionych i drugim... I pewnie jakoś mniej więcej właśnie są te dwie, dlatego one są obie moimi maskotkami kanału. I w sumie jeszcze tego nie widać, że ona również jest, bo jeszcze nie zrobiłam y, tego banera, ale jest w montażu przez około chyba już dwa lata, ale nieważne. Ile masz już kanał na Y T? To chyba chodzi o to, że ile już mam ten kanał. I ten kanał Creepy Beka mam, założyłam chyba w czerwcu dwa tysiące piętnastego. Przesłałam tylko wtedy trzy filmiki i potem się słuch o mnie zaginął. I w tym właśnie roku dopiero zaczęłam, czyli około mam już go właśnie przez dwa lata, ale i tak używam go w sumie jakby tylko dopiero teraz przez około pół roku. Masz drugi kanał na Y T? Heh. Mam drugi, trzeci, czwarty, piąty. To znaczy martwe mam jeszcze trzy, parę, bo których nie używałam, stworzyłam, miałam używać, ale nie, nie używałam. Jeszcze jeden, który używałam, ale teraz też jest już martwy i przez to przeniosłam się na, na, na kolejny, który teraz jest aktywny. I jeszcze jeden mam z Star Stable i ogółem grami o koniach, ale troszeczkę jest jakby, czasem jest martwy, czasem aktywny, także trochę jest z nim ciężko.
Masz Skype'a? Jeżeli tak, to podasz? Niektórzy mówią Skype, ja mówię Skype i tyle. Tak mam, a czy podam, to nie, zobaczę, ponieważ mam jakby jeden taki stary, który właściwie może zreaktywuję, a może zrobię osobno dla L P S, yy, zobaczę. Jeżeli postanowię, że będę chciała podać tego Skype'a, to prawdopodobnie będzie to wszystko w opisie, gdyż w opisie będą wszystkie informacje, czyli będzie i program, który montuję, i wszystkie informacje, które będę chciała po prostu wam przekazać. Jaki masz kolor oczu? Niebieskie. Chociaż czasami wyglądają jakby były szare, ale to w sumie zależy od mojego nastroju, gdyż czasami, kiedy naprawdę mam dobry humor, czasami są właśnie takie mocno ciemno-niebieskie, czasami są jaśniejsze, a czasami takie szare, kiedy na przykład jestem smutna. Także w sumie troszeczkę ich odcień zależy od tego, jakim jestem nastroju. To jest super.
Zasubujesz mnie? Jeżeli się nie mylę, to chyba jeszcze subskrybuję, ale za chwilę sprawdzę. W jakim mieście mieszkasz? Mieszkam w Nysie, województwo opolskie, ulica nie powiem. Short hair czy spaniel? Zdecydowanie short hair. Ja spaniel na, na samym końcu. Dogi czy spaniela? Dogi, zdecydowanie dogi. Polecisz mi jakieś anime? Wiesz, nie wiem, jakie gatunki lubisz, ja zaczęłam teraz dzisiaj oglądać Haikyuu. Po prostu mam zajebisty humor i to jest epickie anime, nie wiem, czy oglądałaś, ale jeżeli nie, to polecam. O której godzinie to nagrywasz? Eee, która jest godzina? dwunasta dwadzieścia sześć, no spoko. Kot versus pies. Oba. Ja uwielbiam wszystkie zwierzęta i nie mam nigdy tak, że czy albo to, albo to, ponieważ uwielbiam wszystkie zwierzęta. Od ptaków do ssaków i tak dalej, nie wiem, ryby, wszystko i tak dalej. Pizza czy lody? Ostatnio coraz mniej jakby mam smaka na pizzę, co jest dziwne. Kiedyś potrafiłam zjeść kilka kawałków, teraz ostatnio jakoś tylko jeden. Także lody. Nagramy coś kiedyś razem?
Zobaczę się, może jakoś się uda, może nie, nie, zobaczymy. Zawsze możemy zrobić taki collab filmik, czyli w sumie po prostu, że nagrywam jakby osobno, ale potem to się montuje razem, tak jakby. Zrobisz kiedyś odcinek, jak pokazujesz swoje rysunki? Eee, w sumie dawno już nie brałam się za rysowanie, także w sumie mam jeden notes, gdzie mam jakieś rysunki z tego i poprzedniego roku. I mam jeszcze rysunki z dzieciństwa, nie wiem, może zrobię kiedyś jakiś taki filmik. Pytania od Elwira L P S T V.
Jakie gry najbardziej lubisz? I to zależy, bo uwielbiam horrory, ale wolę je oglądać na YouTube niż sama grać. Chociaż oprócz Outlasta, ponieważ Outlasta widziałem tyle razy, że grać się nie boję i uwielbiam w sumie. A tak to uwielbiam bardziej takie typu Tomb Raider. Teraz oglądam właśnie na YouTubie Horizon Zero Dawn. Uwielbiam Far Cry'a, nie wiem, którą część najbardziej, ale uwielbiam chyba w sumie czwórkę i trójkę. Nie pamiętam, jak się nazywała ta gra, ale tam był Francis Drake, ten główny bohater. I tam najbardziej uwielbiam dwójkę i czwórkę chyba części. Także wolę bardzo takie, że powiem, przygodowe, nie wiem, cokolwiek chcecie to nazwać, takie gdzie jest po prostu i strzelanie, strzelanie i jest fabuła i tak po prostu tak, uwielbiam gry. I uwielbiam gry od Telltale, Telltale, tak się chyba nazywają, gdzie na przykład jest The Walking Dead, The Wolf Among Us i po prostu te gry od tej, tego właśnie wydawnictwa, wydawnictwa? Nie wiem, Jezu, te gry są najlepsze, po prostu to, że może wybory i to, w jakim stylu są takim komiksowym zrobione, o, piękne. Tak, ja uwielbiam gry, ale nie takie typowe Simsy, takie dziewczęce gry, no może oprócz Star Stable, bo to jest najlepsza gra ever! Ale ja wolę takie po prostu gry, aniżeli takie Simsy, czy takie kurde, bez obrazy, ale po prostu wolę bardziej hardkorowe rzeczy.
Jaki kształt L P S najbardziej lubisz? Jaki przedmiot w szkole najbardziej lubisz i który najbardziej nienawidzisz? Najbardziej uwielbiam to przerwę oczywiście. Tak też może być jeszcze jak są wolne lekcje, ponieważ nauczycieli nie ma, czyli zastępstwo i wtedy siedzimy na świetlicy. A tak serio, to uwielbiam angielski, niemiecki, plastykę uwielbiałam, muzykę uwielbiałam oraz yy, teraz miałam film slash fotografię. Tak, jestem prawopółkulowcem. Czyli bardziej artystyczne rzeczy i takie tam. Jeżeli chodzi o te, które nienawidzę, to oczywiście matma, fizyka, chemia. Chociaż w sumie najbardziej matma, ponieważ na chemii i fizyce to w sumie są eksperymenty, które uwielbiam. Szczególnie na chemii, kiedy są wybuchy, jest ogień, jest po prostu pięknie.
Czy przez to, że zbierasz L P S, jesteś mniej lubiana przez swoich przyjaciół, znajomych? Większość i tak o tym nie wiedziała, tam była chyba tylko jedna osoba, która po prostu mnie znała, po prostu byliśmy od podstawówki, więc po prostu ci, którzy byli w gimnazjum ze mną od podstawówki, to po prostu mniej więcej coś kojarzyli. Niektórzy w sumie myśleli, że już z tym skończyłam, ale jedna osoba się tam pokazała, ponieważ też raz robiłam filmik na właśnie fotografię z L P S-ami, czyli ten Duch Świąt. I ten mój, mój, właśnie mój kolega, to właśnie z nim robiłam to odpakowywanie, na początku takie się zastanawiam, takie what the fuck, co ja robię. A potem mu pokazałem, jak robiłam swoje scenerię, jak chodziliśmy do sklepu po nowe figurki i w sumie to jakby, no nie przeszkadza mu to po prostu. Nawet jakbym była mniej lubiana, to bym miała to w dupie, bo <laughs> i tak to jest ważniejsze dla mnie są te właśnie co robię, aniżeli znajomi.